Widzowie. Dzisiaj będziemy coś dodawać. Kupujemy coś dzisiaj. Coś za te robuxy. I ten. Dobra. Czekajcie, nie to. Dobra. Awatar sobie coś kupimy za chwilę, nie wiem, coś. Coś sobie kupimy za chwileczkę. Widzowie, czy mam sobie kupić coś takiego? No, ale to jest wasza decyzja. A więc no, to jest wasza decyzja, to mówię. To jest wasza decyzja, napiszcie w komentarzu, ale potem może kupię. Ale nie wiem, jeszcze nie jestem pewna. W ogóle wezmę na costumes, bo tam to wszystko jest takie drogie, head i body. Dobra. A co to jest to połowa głowy? Aha, nie. A na to mnie nie stać nawet. No nie, bo są brzydkie włosy. Cholera, nie. Dobra, no to może widzowie. Akcesoria jakieś? Czapeczka. No nie wiem. Jakąś bluzkę sobie kupimy. Znaczy bluzę. Takie coś? A co to jest? O Jezu! Ale bardzo drogie to jest. Czarna czaszka? To na rękę jest. Ale bez sensu wydawać 50 zł. No nie wiem, widzimy się za chwilę. Ja to kupuję chyba. <laughs> Ja to kupuję. Ja to kupuję. A drogie trochę. Nie no. Nie. Widzowie? Kupuję to. Na pewno chcecie, żebym to kupił? Kupuję. Nie no, ale się... Nie, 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 ja tego nie kupuję. Coś wpiszę. To kupujemy tego smoka? Chcę to. Widzowie. Bo mi się to podoba. Ale 60 robuxów. Szkoda mi. Chciałbym to kupić, ale bardzo drogie.
Smok. A nie, ja widzowie, naszyjnik z YouTube'a za 20 Robuxów. Troszkę tani. I widzowie, czy się opłaca? Napiszcie. Bo ja nie jestem pewny, bo to wszystko bardzo drogie jest, to trochę mnie wkurza. No ale szukamy dalej. Na ten odcinek chyba kupujemy tylko tyle. Kupuję. Buy item. Tylko 51 mi zostało. I jak wyglądam? No niestety albo to, albo to. A więc wybieram to. Niezłe, nie widzowie? Tak się tutaj prezentuje. Kurde. Szkoda, suba i lajka, ja żegnam, papa.